Candles in the window, shadows painting the ceiling, gazing at the fire glow, feeling the Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year!
Hello, dzień dobry. Jak harmonizować, czyli jak układać głosy, czyli jak dobierać głosy do harmonii albo głos do głosu. No i właśnie to jest o tym ten film, ale że seria świąteczna, to na przykładzie kolęd i piosenek świątecznych. Wybrałam kilka piosenek i kolęd i takie uszeregowałam pod względem trudności układania głosów. I już może wytłumaczę, dlaczego w ogóle jest coś takiego jak stopień trudności układania <laughs> głosów w piosence. Dlaczego niektóre piosenki są trudniejsze, niektóre są prostsze. Po pierwsze, gęstość, ruchliwość, w ogóle sama linia melodyczna. Czyli jeżeli dźwięk dużo się rusza, albo jest tych dźwięków dużo i sylab jest dużo, to im więcej, tym trudniej. Im mniej i im prostsze te dźwięki, tym łatwiej. Druga sprawa, harmonia. Jeżeli harmonia jest powtarzalna, jeżeli składa się tylko z 3 albo 4 albo 5 akordów, co jest w większości piosenek popowych, łatwo jest ułożyć drugi głos, trzeci głos, piąty, dziesiąty. Jeżeli jest mnóstwo różnych dziwnych akordów, tak jak na przykład w piosenkach świątecznych z lat 60. czy coś, tam jeszcze były takie, wiecie, jazzy popularne, to wtedy piosenki są trudniejsze. Zatem zaczniemy od pierwszej, którą mam na myśli. Jest to piosenka świąteczna Noel, w tym przypadku z repertuaru grupy TGD, naszej polskiej. Pierwszy głos. Noel, Noel, słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest wcielony Bóg, miłości cud. Noel. I tutaj mamy długie, proste dźwięki i mamy powtarzalną harmonię. Jeżeli ktoś jest wprawny, zrobi to praktycznie od razu, bo piosenka jest tak prosta i od razu usłyszy, jakie jeszcze dźwięki są w harmonii. Ale jeżeli ktoś nie wie i nie słyszy od razu, to czasami trzeba właśnie sprawdzić, ale sprawdzić co? Jakie dźwięki są jeszcze w harmonii. Mamy akord pierwszy, taki. Twoim zadaniem jest próba wysłyszenia, jakie dźwięki słyszysz w jednym akordzie. Spróbuj. Podpowiem. To są nasze trzy dźwięki. W przewrocie, czyli w innym układzie, ale te same dźwięki, to jest ten sam akord. Więc próbujemy układać głosy. Mamy jakby trzy do dyspozycji. Noel to jest pierwszy, drugi to będzie Noel, a trzeci Noel. Zaśpiewam drugi głos. Noel, Noel, Noel. A dlaczego nie zrobiłam dwa razy tak samo? Noel, Noel. Dlatego, że w basie słyszę, że jest przejście. Takie coś, nie? I gdybym zrobiła no też za drugim razem, byłoby Noel, no. Brzydki interwał. Nie pasowałoby. Więc zrobię no, pasuje. Noel, Noel. Słowo ciałem staje się. Noel, Noel. Ten światłością świata jest wcielony Bóg, miłości cud. Znam harmonię, to znaczy, że wiem, jaki akord będzie za chwilę, w sensie słyszę już dźwięki, do czego zmierza harmonia. Jeżeli musisz, to możesz sobie grać. Noel, Noel, słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest wcielony Bóg, miłości cud. I tak sobie gram pierwszy głos i dopasowuję do niego i do harmonii, którą wiem, gdzie zmierza ta harmonia, drugi głos. Trzeci głos ma być wypełnieniem dwóch. Dlatego często jest tak, że jak śpiewasz tylko na dwa głosy, możesz je zrobić dowolne. Mogą być w dowolnych interwałach. Raczej jak dobrze słyszysz, jakby muzycznie, to będzie ok. Natomiast jeżeli mamy od razu zamysł, że będą trzy głosy, dwa pierwsze muszą być blisko siebie tak, żeby się jeszcze trzeci zmieścił. I teraz śpiewam trzeci. Noel, Noel, słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest wcielony Bóg, miłości cud. Noel, Noel, słowo ciałem staje się. Noel,
Noel, ten światłością świata jest, wcielony Bóg, miłości cud.
Co tam dalej było? Tarambara-pa-pa. Druga piosenka, którą pomyślałam, że pewnie chcecie <laughs> sobie podśpiewywać, to Last Christmas. Dlaczego ta jest trudniejsza od tej pierwszej? Na przykład dlatego, że już na pierwszym akordzie mamy dźwięki w melodii, które nie należą do akordu. Czyli mamy last. Nie ma tego dźwięku. Last w tym akordzie. Last Christmas I gave you my heart. Czyli po prostu nam się jakby tworzy komplikacja i teraz naszym zadaniem jest zdecydować, czy dodajemy kolejne dźwięki do harmonii, żeby zrobić ładne brzmienie pomiędzy dwoma głosami, czy rezygnujemy z tego ładnego brzmienia między głosami, ale za to śpiewamy dźwięki tylko należące do akordów. Melodia główna jest taka.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Łatwość jest taka. Powtarzająca się harmonia. Mamy tylko cztery akordy, które są w fajnych relacjach między sobą, takich popowych, czyli łatwo nam się do tego będzie śpiewać. Natomiast trudność jest taka, mamy dźwięki spoza akordów, tak jakby w melodii. Więc próbujemy. Będę grała sobie taką bazę akordów w lewej ręce, a w prawej ręce melodię główną. I będę próbować śpiewać drugi głos, na razie niższy.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away.
Pasuje.
This year to save me from tears, this year to save me from tears, I'll give it to someone special.
Czyli drugi głos, podsumowując, brzmi w ten sposób.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Trzeci głos. Normalnie bym zrobiła jeszcze niżej, ale tonacja jest niska, tak samo jak w Noel. Wolę wyżej zrobić, będzie lepiej brzmieć wszystko. Ok, już dodaliśmy drugi dźwięk do harmonii. Mamy tak, podstawowy akord jest taki. Melodia główna jest to i my jesteśmy to. Więc już jest.
Już jest jakby grubo, nie? Więc nie możemy dodać kolejnego składnika. Nie ma szans. Kolejny składnik w akordzie od melodii głównej to jest ten dźwięk. Czyli mamy Last Christmas I gave you my heart, but the very next day. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day, very next day, you gave it away. This year, this year, this year, save me from tears, I'll give it to someone special. Pasuje. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. I trzecia, najtrudniejsza piosenka do zrobienia głosów. Już zaczęłam wczoraj, bo po prostu tam jest hardcore. I chodzi mi mianowicie o White Christmas. Oczywiście zależy od tego, jaką harmonię weźmiemy, ale z moją harmonią, która, no nie ukrywam, jest nawet trochę fajna, którą w sensie znalazłam, no to nie jest wcale tak prosto. Gram akord, myślę o linii melodycznej. I teraz muszę drugi głos ułożyć. I'm dreaming of a, dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know. Trzeba pilnować, żeby zrobić just like the ones I used to know. To jest <laughs> takie na babcie z kościoła. <laughs> To byłoby. <laughs> Czujemy, o co chodzi? Jakby jest trochę cringe. Dlatego chcemy układać dźwięki do harmonii piosenki. Czyli harmonia jest taka. Mniej więcej. Więc musimy być tylko na tych dźwiękach, które są grane. Teraz mamy pierwszy. Where the... Czyli musimy zrobić where the treetops glisten. Where the treetops glisten. Where the treetops glisten and children listen, listen. Na, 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 na. Listen to
Hear sleigh bells in the snow.
I teraz trzeci głos najtrudniej albo najłatwiej, bo z jednej strony masz ograniczone opcje, więc jest łatwo, bo jakby nie masz za dużo kombinowania, a z drugiej strony masz ograniczone opcje, więc jest trudno, bo nie możesz zrobić tego, co chcesz.
I'm dreaming of a white Christmas, Christmas. Just like the ones I used to know, where the tree.
Musimy iść where the tree, bo mamy where the tree, where the tree, where the tree, where the
Treetops glisten and children listen to hear, hear, hear
sleigh bells in the snow. Może być na jednym dźwięku, nawet będzie fajnie. Obiecałam, że będę śpiewać. Proszę bardzo.
I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white.
Jeżeli lubiłeś to wideo, to proszę bardzo, lajki, subskrypcje, komentarze, udostępnianie, wiecie, all the jazz. Tymczasem trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, buziaczki, pa pa!